Siemano, z tej strony Nerti, a w dzisiejszym odcinku wraz z Borówą, który jak zwykle wyszedł z jakiejś dziury.
Siema. <laughs>
No, dzisiaj jesteśmy właśnie z skutym Borówą, <laughs> nie no, z Borówą Axolotlem na głowie, dokładnie. I robimy trzecią, ostatnią część Death Shuffle, jeśli się nie mylę.
Skuter Boruwa.
Jak zwykle mamy kompasy, którymi będziemy mogli właśnie się namierzać. Dzisiaj w ogóle tak bez wstępu takiego, bo zawsze był jakiś wstęp, a no dzisiaj nie ma. No. Jeszcze pająki, zombiaki już to słyszę, dobra.
Bo ci się montować nie chciało.
No to zaczynamy chyba, mi się staje, tak?
Tak?
Już gotowy?
Tak.
Tak? Death Shuffle start.
Nie oddawaj.
Jak zaczniemy, to możemy się nawalać, robić wszystko. Koniec, dobra, no to... O, jest trudno, dobra.
O, dobra, łatwiutko.
Gdy idziesz tam, dobra, to ja pójdę w tą stronę, bo...
Sobie drewno zbiorę.
Dobrze, dobra, to już dobrze, że to jest taki duży render distance. I w ogóle jak ten film widzicie, to jutro właśnie będziemy nagrywać Team Kity versus 10 łowców, w sensie, że no widzowie po prostu, versus 10 widzów. To w ogóle był delfin, jak nie zdążyłem.
A ty tego nie wrzucasz Nerti, tylko że ty to w poniedziałek wrzucasz.
No i to w poniedziałek wrzucę, a ten właśnie film będziecie widzieć tydzień wcześniej, a za tydzień zobaczycie właśnie Team Kity versus 10 łowców, jeśli się nie mylę. Właśnie będzie za tydzień albo za 2 tygodnie, zobaczymy jeszcze.
Dokładnie.
Więc polecam w ogóle wbijać na Discorda, bo mogą być takie fajne evenciki, nie wiem, jakieś nagrody, coś. Kiedyś wszystkie filmy, wszystkie, no ogólnie spoko rzeczy.
No.
Dobra, widzę, że to jest taka fajna skrzynka. Dobra, czekaj, miałem umrzeć od ognia, dobra. Tylko tu jest lawa.
No, ja od delfina.
Dobra, mam już żelazo, co to jest?
Ja od delfina muszę umrzeć, wiesz?
Protection 3. Wymaga wejść do netheru. Jak od delfina?
No, od delfina muszę umrzeć.
Co? Tak, mhm.
No, serio.
Rozumiem, rozumiem.
100% legit info, by the way.
<laughs> Na pewno cię ugryzie.
Ugryzie mnie delfin, no.
Delfin cię ugryzie i staniesz się człowiekiem delfinem.
<laughs> Nieśmiertelny. A, myślałem, że nieśmiertelny.
Nowy film, Boruwo człowieko delfin. <laughs> Nowy film.
No.
Dokładnie.
No, ja mam tylko umrzeć z wysokości, więc spoko. Nie no, od delfina umieram.
Nie masz umrzeć z wysokości. No wiem, że od delfinu, dokładnie. To tam, że na takiego taska pewnie nie ma. O, ale ej, piorun prawie obok mnie walnął. O kurde.
Ej, bo mi nie chce mi tego przechwycić ekranu pomocy. O, dobra, jest. Dobra, spocznij.
Jak tam u ciebie? Ja już żelazo mam.
Jednak nagrywa. O Boże, ale mi nagle FPS-y spadły.
No ile masz FPS-ów niby?
50. Niecałe.
Ja mam też ja mam 140, łamane na 50. Na 60 zresztą, dobra, ja wygrałem.
Ile zostało czasu?
Tam jakieś 3 minuty, coś takiego, 2, 2, 2, 3 minuty.
O, 2 minuty to git.
A jest Keep Inventory włączyłeś?
Czekaj, weather cleara wcisnę, bo nie pasuje mi to ciemne niebo.
Jest Keep Inventory.
No, tylko muszę cię zabić, dokładnie.
Łapię, skaczę!
A, dobra, <laughs> musiałem się użyć wysokości.
Ale łatwe. Ale S.
Dobra, to 0-0 dalej jest.
No z wysokości.
Dokładnie tak. Możesz sobie iść z tą siekierą.
Ale ja cię nie chcę zabić, ja chcę tylko patrzeć, co ty robisz tutaj.
Ta, z siekierą.
Naprawdę. No bo ja mam innej rzeczy. Ja mam cały slot z siekiera.
<laughs> To rozumiem.
Ty masz teraz fall damage, jak nic. Ty, a jakbym cię uderzył podczas lotu? To by się zaliczyło? O, <laughs> Manhunt.
Manhunt! No nie! Idź sobie!
<laughs> Poleciałeś!
Przeżyłem! Idź sobie!
Ty sobie idź, mam mało FPS-ów, mordo. O.
<laughs>
Ale kurde, nie klikłem.
Łódka skill. O kurde.
Jej, bo ja tego mogę, kurczę, nie wykonać. Wow.
Dobra, lecimy.
Wow, ale skaczę.
Słabe, że to akurat takie miejsce nam wybrało, no ale...
Paweł. Super.
Bywa, dobra, tu jest jedzonko.
No taki trochę kulawe.
Takie trochę woda dookoła, tak trochę. Dobra, idę szybko po jedzonko, tu mi bloczki zaraz wypadną.
Troszkę, no. O. Zbagowała mi się woda.
Dobra, daj mi bloczki. Dobra, tu mi bloczki wypadły.
Czemu nie ma tu żadnych szkieletów, halo?
Dobra. Nie ma sensu i chyba dalej płynąć, więc po prostu się idę tam, wiesz, popływać z rybkami, hen daleko.
No nie ma tu żadnych szkieletów. Ej, serio, tu nie ma...
<laughs> Co ty robisz z tym mikrofonem?
O, ale dostałem.
O, żółwik. Dobra, idę żółwika podpalić.
Co? Nic nie robię.
Czekaj, nie, pod wodą go nie podpalę. Dobra, to go, tego.
Tylko że tu nie ma żadnych szkieletów, ej.
O, tak. O.
Ja to przegram.
Tak go będę bił.
Kurde.
Uciekaj, żółwiku, żyj. Dobra, łatwo.
Dziękuję. O, gdzie ty jesteś, Nerti?
Dobra. Jaki ja? Jaka kopalnia, co? Nie no, dalej jest 0-0, kurde.
Może cię zacznę gonić? Bo ja mam giga łatwo.
No ja też, w sensie możesz mi nawet pomóc to zrobić. Jak chcesz.
Spoko. A, ty masz pewnie z wysokości, co? Gdzie ty jesteś? Ale moja gra jest... Ty też kopiesz tutaj dziurę.
Ja jestem kretyn.
No, jakiś pająk mnie bije, no przestań. Gdzie ty to kopiesz? Ja cię słyszę.
Jaki ja?
No taki ty. O, widzę cię, siema. Jak tam twój shift?
<laughs> Nara. Porobiony, bo mam łopatę. Nie!
Chodź.
Dzięki.
Aha, dobra. No to ja też idę wykonać swojego questa, ja mam giga łatwe. Wystarczy, że zeskoczę z wysokości.
Nie, nie skoczysz w tym samym miejscu, gdzie ja. Nie skoczysz za mną, nie masz szans.
Mam giga szansę.
Jakie szanse? Ty jesteś nawet bezszansowny.
Ty pewnie jakiś portal miałeś, co?
Jaki portal? Co?
O, dobra. A tu był kobel.
Na którym się utopić.
No jak? Chodź, znowu mam giga łatwe. Może ja to na starcie teraz zrobię. Ej, musimy grać do trzech, bo tak to ten odcinek będzie giga długi.
Nie no, łatwo. Co SSS? A. Czy my w tym samym czasie się chcieliśmy, w sensie zabiliśmy się?
O, teraz mogę przegrać, tak szczerze.
O kur... Czaszki. Czyli jest 0-0 dalej?
Masz zapalniczkę? Masz zapalniczkę pożyczyć?
Tom? Nie, nie!
Czemu nie pożyczysz?
<laughs> Prawie cię podpaliłem. A nie, bo deszcz pada.
Ej, no. Ale daj, no pożycz.
Jest burza. Nie, dobra, zostawię jednak tę burzę.
A jaki ty masz? Co, jaki masz quest? No nie, ty uciekasz jakąś łódką, co ty robisz?
Fajne, muszę Muszę płynąć trochę sobie.
Panie Pawle.
Znaczy muszę po prostu sobie trochę popływać przed siebie, trochę tam w bok, trochę w lewo.
Płynę z tobą.
No rozumiesz tam, wiesz, kaktusy, jagódki, te sprawy takie wioskowe.
Lubisz pływać, co? Jesteś marynarzem. No, ty żeś jest jagódka. Nie no, i jest dalej 0-0, ale kurczę.
Dobra.
O, dobra, to nie jest jakieś ciężkie, to ja sobie itemki pozbieram.
0-0.
Masz ciężkie? Co masz? Ja ci powiem, co mam.
Dobra, to ty powiedz pierwszy.
No ja mam zginąć od tego, od ten, żeby się utopić.
A ja mam handlowy.
No to nie zrobisz.
Założysz się?
Ani magma, to się albo no musiałbyś znaleźć lawę, bo magma i jakby zapalniczka nie działają tak. No, ale idealnie mi się trafiło, idealnie tu płynąłem.
Sekunda i bym to zrobił, nie wierzę. Czyli 0-0 ciągle jest.
Co miałeś? Fall damage miałeś?
Skafoldować się w ten, tego, no po prostu zabić się w ścianie.
A. Dobra, ja już robię.
Ja powinienem iść na Norfa, a nie na Southa. Gdzie ja płynę? Tam.
Nie wiem, gdzie ty płyniesz, wiem, że ja zrobiłem swojego taska i... Nie, zombiaka słyszę, shit. Nie zrobisz tego. Nie możesz tego zrobić. Zombiak siema.
Nie! Creeper prawie jak mi pół serca by zostawił, to bym to zrobił.
<laughs> 1 do 0, 1 do 0, łatwiutko.
Ale on mnie wyrzucił na drzewo, na którym umarłem.
O, jeszcze taką...
A zrobiłeś? No to 1-0.
Ło, ale wiadro walnąłem. Co jest? Dobra, ja uciekam od ciebie, bo ty będziesz chciał mnie zabić, bo mam takie łatwiutkie. No nie strzelaj do mnie, ty pająku. A, dobra, strzelaj w sumie sobie. Lepiej dla mnie. Strzelaj do mnie, pająku, co ja powiedziałem?
<laughs> Nie wiem, co ty mówisz. Nie, dobra, widzowie, muszę już tryhardować, a ja mu daję pierwsze punkty. Ja troluję.
Bardzo. A ja muszę czekać na razie.
A co czekać?
No, aż... No nie, co ty robisz?
<laughs> Nie, tak!
Uciekaj stąd.
Nie ma jagódek.
No ja mam w cholerę tych jagódek, co ci to da, że mnie zabijesz?
Będę cię rozwalał te jagódki, nie wyrosną.
Jak ja cię zabiję, to jesteś S, nie?
No co ty mnie strefujesz z sikiery? Tym co mnie z sikiery strefuje.
Top się.
Dobra, ja teraz muszę znaleźć to i umrzeć. 5 sekund.
No, proszę.
Nie no, jeszcze chłop z tridentem do mnie rzuca, nie wierzę.
Proszę was, ludzie. Czemu te jagody nie rosną w ogóle? Mam 10 jagódek posadzonych. I ten, i nie rosną.
Dobra, idziemy do Netheru.
No idź. No proszę was, ludzie, no. Te jagody nie urosną przecież.
Dobra, urwa, gdzie jesteś?
W dupie, no.
<laughs> Gdzie jesteś?
No czemu te jagody nie chcą urosnąć?
Dobra, widzę cię. <laughs> Co ty robisz?
<laughs> Bazę. Nie, co ja zrobiłem?
<laughs>
Dobra, ja już tego nie zrobię. Ja sobie zatkałem jagódki.
Brawo ty! 1-1. Jakby ci to urosło i tak to byś przegrał, bo jakby cię już paliłem.
Bo...
Na pyrę.
Ale ty jesteś z kamerą. Dobra, ale ty jesteś chamem totalnym. Ja cię w następnej rundzie tak rozwalam.
No to 2-1, no. Loko się mówi.
2-0.
No 2-1, zrobiłem jedną rzecz chyba.
Kiedy zrobiłeś?
No jak ty borówki miałeś?
Nie, nie pisałeś nic takiego na czacie.
No. No jak ci zalałem borówki, to ten. Jak ci zalałem borówki, to wtedy miałem od magma bloka i się zabiłem.
A, faktycznie. Czekaj, bo ja nie...
Jest 2-1.
O Jezus Maria.
2 się. Jest 1, 1, 2, tak, bo ja jako jestem pierwszy. No, o ciebie.
No to chyba teraz wygrasz kolejną rundę, bo <laughs> ja tak szczerze mam takie małe szanse, żeby to...
No nie wiem, czy znajdę do kaktusa, no nie wiem.
Czy ty idziesz do Netheru?
Nie wiem, czy znajdę. No przydałoby się, żebym do netheru poszedł, ale chyba nie wyjdę.
Drugi monument, spoko.
Bo nie mam itemów, ale mam złote jabłko. Ale kurczę, ładne, co? Fajne to złote jabłko giga.
Dobra, proszę Trident, proszę Trident, proszę Trident.
No, monument.
Trident, proszę, Trident, Trident. No czemu tu nie ma chłopa z Tridentem?
Fireball. Proszę fireball, żeby mi gdzieś trafił.
Jest Trident, dobra, strzelaj. Rzucaj we mnie, wbijaj się.
Wbijaj się, żeby... Źle brzmi.
Wbijaj się we mnie. Proszę, czy to... Nie.
<laughs>
Nie!
O Boże, ty się utonąłeś.
Ale było przez draw. Aha, dobra. O kurczaczki.
Ucieczką.
A co ja mogę? Ja nie... Ile zostało? Nie dopłynę do innego tego. Nie, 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 nie zrobię, nie, nie ma szans.
10 sekund.
Nie, czemu mnie tamten...
Dobra, widzowie.
Powinno mi zaliczyć tamto, umarłem od Tridenta w miarę.
Jak będę miał teraz to, to ja nie wiem.
Się utonąłem uciekając od Tridenta. O kurczaczki.
O nie. Też masz jakieś giga trudne.
O kurde.
Ja nie wiem, czy się starać w ogóle to robić. Nie wiem, masz jakieś giga trudne?
Ja myślałem, że taka napompowana ryba. Muszę to znaleźć. Chyba znasz te słowa.
A ja myślałem, że nie ma takich wyzwań tam. Nie no.
Nie masz zombie picket piglin czy coś takiego.
Nie no, jakby jeszcze był zombie ticket piglin, to nie aż tak źle, tak szczerze. Mam dwa razy gorsze. To jest! Właśnie strzelił przed moimi oczami piorun w konia. Wow. Ale fajno. Właśnie się chciałem pytać, bo usłyszałem taki głos i myślę, Kapi wszedł?
No ja też. Dobrze, nie patrzyłeś na Minecrafta przez chwilę.
Myślałem, że...
Znaczy co? Jakie TNT?
Nie no, widziałem to. Widziałem, że zrobiłeś przecież.
Dobra. Jak zostawicie to 50 łapek w górę, to spalę tego diamenta, okej?
Ja nie zrobię. Jak zostawicie 10 łapek w górę, to Nerti przyjdzie.
To zabiję borówę w Minecrafcie.
Nie, jak nie zostawicie łapki w górę, to Nerti przyjdzie i zje wam całe jedzenie z lodówki.
Dokładnie.
I cały ser.
Nie, nie lubię sera.
Więc no...
Lubię kebaba.
<laughs> To ja zjem. <laughs>
Ja lubię kebaby, okej? Mi kebaby możecie kurwa zamawiać do domu.
Dobra, widzowie, teraz Nerti musi dać mojego powa, robimy satisfying moment. O. Jo, ale fajne. Komu się to podoba, zostawiam łapkę w górę.
Ej, dobra, dobra, teraz trzeba przewidzieć, co by mogło wypaść.
Ja sądzę, że mi teraz wypadnie kurczak. <laughs> No.
No nie!
Dobra. Dobra, jak teraz...
Jest gościu z tridentem!
Nie, nie zabiję, zabiję się, dobra.
Nie! Nie zdążę dopłynąć!
Nie zdążysz, dobra, ale jak teraz mi to wypadnie i to mnie zabije, to się zaśmieję.
Nie.
Nie, dobra.
I teraz jest 2-2. Co to jest pointed? A, dripstone.
A, czy ty masz ten stożek, no.
Ale pointed? Co? Ale co to znaczy pointed?
Może to teraz jest albo spadający, albo musi się na niego nadzieć.
No właśnie, ale co dokładnie?
Myślę, że to jest chyba spadający, ale nie wiem. Nie, to by było stagmalit, jakby był spadający. Dripstone to chyba normalne, że po prostu musisz na niego spaść.
Ale stalaktyt czy stalagmit?
No to jest ten to jest ten, po prostu ten tego. To ten spadający, no, kamień.
No bo są, wiesz, no stalagmit chyba to jest ten, co spada, a stalagmit...
No to co stoisz, musisz po prostu na tym stać, okej? Musisz na to stanąć.
<laughs> 200 IQ moment? O kurczę. Patrz. Ha. PogChamp. Czy ty zniszczyłeś mi wszystkie ule?
Nie. To nie ja.
Nie, ja tego akcelota muszę gdzieś odstawić, bo...
Axolotla masz?
No serio mam. No nie, no.
Lol. Dobra, remis. Dobra, teraz dalej wygramy na farcie.
Ale ja...
Kto wygra, ten wygra, no trudno.
No to kto umrze, ten umrze i trudno. Teraz coś łatwego.
Dobra.
Ja pierdzielę.
Chyba ich powaliło.
Chyba was... A pamiętasz, co kiedyś mówiłeś? Pewnie masz jakiś zombie fiket piglin.
Ty masz?
Weź mi nie utrudnij nawet życia.
Masz, musisz do netheru wejść.
Tak. A ty mi jeszcze utrudniasz życie, weź chłopie.
Dobra, tylko nie powiem ci, co ja mam.
No ja też mam 4 obsydiany, ale czy mi to starczy, to nie wiem.
Bo ja mam to samo, co ty.
To co masz?
Piglina.
No ta na pewno, ale piglina, zombie fiket.
No, zombie fiket. Zombie fiket piglin.
Czyli to jest ten, którego zamknęliśmy.
Tam, ten, którego zabiłem, dokładnie.
Nie zabiłeś go.
Zabiłem go.
Nie zabiłeś go.
Zabiłem go, mówię ci.
Ja go schowałem. Nie zabiłeś go, ja go schowałem.
Ale potem kopałem w dziurę i go znalazłem.
No na pewno. To gdzie był?
W dziurze kopałem.
Mhm, tak. Jak ja go pod wodą utopiłem.
Jaka jest na to szansa?
Ty nawet...
Mi stąd killa mi rzuciła wiedźma pod nogi. <laughs> Nie.
Mówiłem! Jest! Nie zrobisz tego.
Idź sobie!
Ty idź sobie.
Nie! Zostaw go!
<laughs> Nie, kurde!
Nie tak!
Co ty zrobiłeś? Nie uda ci się, nie zdążysz. Nie wiesz, gdzie on jest. Ja lecę znowu po niego tam. Tylko że on ma jakiś nederytowy set. Albo to jest... Spadł Iwa. Nie, no zostaw tego piglina! Muszę to wygrać.
Nie, ja wiem, gdzie on jest!
Nie wiesz, gdzie on jest! Nie wiesz! Dostałeś tym mieczem, jak? Ile ty masz HP w tej zbroi? Nie możesz tego zrobić, Nerti, proszę cię. Błagam. Nie zrobisz tego!
Tak! W ostatniej sekundzie!
Ale...
W sensie, jakby miałem...
No jak ostatnio...
Prawie mnie zabiłeś, miałem zero. Centralnie zero.
Ale jesteś śmieciem, nie?
Ja cię chyba zabijam na jednym sercu, <laughs> o kurde.
No ty przez tą tarczę, żeś chłopie...
No bo czemu sobie nie zrobisz tego, siekiery?
Ja mam tarczę. Mam siekierę. Tylko że ty, chłopie, masz jakąś siekierę diamentową.
Dobra, idę zabić tego piglina. Idę zabić tego piglina.
No ale po co mi ten piglin? Ja nie mam piglina nawet.
Ale możesz mieć.
Ty nie idziesz go zabić, ty pewnie masz znowu piglina. Ja mam teraz takie trudne, że ja nie mam, że ja tego nie zrobię.
Nie wiem, o co ci chodzi.
I jeszcze ja złożyłem mój cały obsydian, jestem takim downem. Złożyłem cały obsydian, żeby zakopać tego piglina. I nie wyszło.
Czy serio obsydianem zakopałeś? Nie wierzę w ciebie. Dobra, to musi tu być.
Dzisiaj, że ja
To musi tu być. Jak tu nie będzie, to ja się zawiodę.
nie zrobię.
Jest to największym cave świata, okej? Tu jest wszystko.
Serio? To płynę do ciebie.
Dobra, mam nawet 3 creepery, dobra.
Płynę do ciebie.
Co ja mam wiadro walnąć do tego creepera?
Lecę do ciebie. No. Gdzie ty?
Tak!
Ty gdzieś tu jesteś.
Oj, tak jest. Dobra, wygrałem.
No to wygrałeś serię.
<laughs> 3, 1, 3, 2, 3, 2. Tak, czyżby, a co masz?
Endermana.
Nie, nie wchodź tam, proszę, nie wchodź tam.
Jak ja nawet nie wiem, gdzie to jest, mordo.
A, dobra, bo tam chyba były z dwa endermany, jak ja to spadałem.
Ja nie wiem, gdzie to jest. Jak ja mam tam niby wejść?
Dobra, szybki speed. A ty w drugiej stronie.
Nie wiem, na której wyspie, nie wiem.
Nie. Jesteś tam jest, dobra.
O, wygrałeś serio.
Wygrałem 3, 3, 2, 3, 2, 3, 2, dobra, tak jest. I tak w ostatnim sekundzie bym zabijać Enderman. Nie no, dobra. Gites, gites, tak jest. 3, 2, właśnie jest, gites.
A nie gramy do 5 czasem?
Nie, nie ma co, nie ma co, jeszcze odcinek trwa z godzinkę. Także dzięki za oglądanie całej serii. Jeśli ktoś nie widział jeszcze całej serii, to polecam zajrzeć w kartę właśnie po prawej u góry, tam się teraz wyświetla. O tam, to się, tam, no nie mogę machnąć, o tam, tam, tam w prawo właśnie, tam, tam, tam u góry. Także zostawcie jeszcze subika, łapeczkę w górę, możecie wbijać do Borówy. Link jest z tego w opisie do kanału Borówy, co nie Borówa? Mam rację?
No.
Daj klikać ten czerwony przycisk subskrybuj u mnie i u ciebie, tak?
Nie masz.
Chcesz tego?
Można.
Tak, plus 10 subów gwarantowane. Masz mnie... Borówa, zostaw. Zostaw! Robię tego, klacza Dreama.
Skąd ty masz perłę? Ty miałeś Endermana, nie.
Łatwo. <laughs> Uciekłem ci, dobra. Nie!
Jak to uciekłeś? <laughs>
Łatwo, wygrałem, dobra. Także no, dara, do widzenia, wygrałem z Borówą.